Musisz się odpowiednio napracować, nie pozwalając sobie na żadne skróty i zbędny odpoczynek. A teraz obejrzyjcie zmienioną wersję bajki o trzech świnkach.
My jesteśmy mądrale trzy, mądrale trzy, mądrale trzy. Szczęście, kasa, Fordy trzy, to my, to my, to my. My jesteśmy mądrale trzy, mądrale trzy, mądrale trzy. Szczęście, kasa, Fordy trzy, to my, to my, to my. Najmądrzejsza z nich to ja. Kto zaprzeczyć tutaj śmie, że irokez grany szmal zabezpieczą życie me.
A najładniejsza z nich to ja. Chyba każdy to już wie. Bo spódniczka, szminka, tips oczarują zaraz cię.
Wielki luzak, czyli ja, nie przejmuję niczym się, ale jak w dostatku żyć, o tym doskonale wiem.
Jak jesteście takie mądre, świat stoi przed wami otworem. Macie po trzy skarpety pieniędzy. Jedna na zbudowanie domu, druga na zdobycie wykształcenia, a trzecia na zrealizowanie swoich marzeń. Korzystajcie mądrze.
Nie będę czasu marnowała i całe życie pracowała. Ubieram kiece i na dyskotekę lecę.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie, bo ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
Zaraz ruszamy w trasę, tylko przyniosę moją kasę. O rany, gdzie jest moja mamona? To straszne, zostałam okradziona.
Boż ty głupia, masz dekiel w nieładzie. Kto trzyma pieniądze w szufladzie? Chodź ze mną, to ci pokażę, gdzie się pieniądze rozmnaża. Tylko w banku Bambergold pieniądze rosną. Latem, jesienią, zimą oraz wiosną. Dałam tam skarpety 3, a obiecane mam 33. O rany! Gdzie jest moja mamona? To straszne! Zostałam okradziona. Zadzwońmy do trzeciej siostrzyczki. Może udzieli nam pożyczki? Halo? Halo? Nie, no nie odbiera. Gdzie ty jesteś teraz? Potrzebujemy pomocy. Sorry, że dzwonimy po nocy. Okradziono nas perfidnie, bo zgrzeszyłyśmy solidnie. Gdzie ty jesteś? Co? Hawaje? Wyjechałaś w obce kraje? Za co? Przecież to kosztuje.
Moje drogie siostry miłe, tak o świecie nic nie wiecie? Ja przy pierwszej już lokacie kupiłam se nowe gacie. Inwestuję w obligacje, jeżdżę sobie na wakacje. Kosmetyczka, fryzjer, spa. Wszystko bank spółdzielczy w Czyżewie ci da. Inwestujcie z głową, dzieci, to wam manna z nieba zleci.
A teraz pamiętaj, do głowy wbij sobie to. Bezpieczną przyszłość masz tylko z SKO. A teraz pamiętaj, do głowy wbij sobie to. Bezpieczną przyszłość masz tylko z SKO. Każdy czasem o czymś marzy. Książki, klocki, super gry. Albo własny dom na plaży. Marzenia nie marzysz ty. Tygodniówka strasznie skąpa, kilka złotych prawie nic. Chyba tylko czary mogą spełnić nasze słodkie sny. Złotówka do złotówki, do grosika grosz. Już wiedzą mądre główki, zbieraj w SKO. Już wiedzą mądre główki, jak mnożą się złotówki. Dziś złotówka, jutro 100, SKO to jest to. Już kupiłam torbę skarbów, książki, spodnie, nowe gra. Może jutro tatusiowi kupię auto albo dwa.
Bezrobotny są skarbonki, silka pusty brzuszek ma. W szkolnych kasach oszczędności zbierasz ty i zbieram ja. Złotówka do złotówki, do grosika grosz. Już wiedzą mądre główki, zbierajmy SKO. Już wiedzą mądre główki, jak mnożą się złotówki. Złotówka, jutro 100, SKO. Złotówka do złotówki, do grosika grosz. Już wiedzą mądre główki, zbierajmy SKO. Już wiedzą mądre główki, jak mnożą się złotówki. Złotówka, jutro 100, SKO. To jest to!